W ogóle dziękuję dla Kika, że przesłał prezenty dla mnie. Jeszcze mam koszuleczkę i hoodie. I miałem zrobić zdjęcie do 1 września i wstawić na Instagrama, że ja i Kik jest deal. Ale come on, jestem kurwa Szymolem. Niech wiedzą od początku, że obiecuję, to nie znaczy, że to zrobię. Okej? Pokażę wam jeszcze, co dostałem, dobra? Dobra, już ten. Już jedną koszulkę chyba zgubiłem, ale miałem taką samą koszulkę dostałem, jak te hoodie jest, jak ta bluza. To jest taka bluza z... Kurwa, nic nie widzicie. To jest taka bluza z kapturem. Z Kika. Ty na rękawie masz też fajne coś takiego. Nie będę teraz zakładał, bo jest i tak w pizdę gorąco. Dostałem takie buty i miałem... <laughs> Mam... Dobra, chuj, nie powinien tego mówić, ale trudno. Na Instagramie powiedzieli mi, że mam to zmienić w Photoshopie na zielony kolor, żeby pasowało do bluzy i tak dalej. I dostałem jeszcze takie. Jeszcze takie dostałem do tego, też one trochę pasują tam do tego zielonego, no ale nie ma tych zielonych Yeezy. Kurwa. No, o, i takie. Nawet jeszcze ich nie założyłem. Teraz założyłem, jak byłem, kurwa, na tym. Na wytrzeźwiałce. Pierwszy raz Yeezy. Te nowe.